Cześć, cześć, cześć. Przyjechaliśmy w fajne miejsce, powiem wam, do rancza. To jest zespół z Kielc, który przyjechał do nas na rozmowę.
Dzień dobry.
Rozmowę zrobimy za chwilkę.
Darek.
Leszek.
Tomek.
Cześć.
Darek.
Cześć.
Cześć.
Cześć, jak się jechało?
Fantastycznie.
Nam też. Także jest fajnie. Z tyłu mamy grzejnik, który grzeje. Jesteście z Kielc?
Ja myślę, że tak.
Tak. Tak.
Ja chyba nie. I po prostu nie mogli się doczekać, kiedy dojdę. <laughs>
Przerzucam się do kolegi.
Tak. Tak. Gitary i elektronika.
I co? I brakowało kobiety do tego.
Tak. Tak. Jak Monika doszła, no to już tak fajnie było.
Ja, jak doszłaś? Jak doszłaś?
E, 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 mogłabym powiedzieć wielokrotnie. <laughs> Więc mój mąż dał mi namiary, Tomek mi przysłał piosenkę. Wow, to mi podeszło. Brakuje tylko mana, który mi wyciągnie. Nie, no fajna jesteś, tylko śpiewać nie umiesz.
Tak, byliśmy zaskoczeni. Wypadł jej.
E,
To znaczy tak, no wydaje mi się, że idzie to w dobrym kierunku i... i, i mm, ee, no,
E, I tutaj masz rację.
tak, bo okładkę w ręce. Tak, jak najbardziej.
Mhm. Jako dodatek do tego. Do...
Można jak najbardziej. Można też to w ten sposób rozumować. Inaczej, no jest mi ciężko powiedzieć tak naprawdę, no bo...
Nagraliśmy to w studio. Muszę przyznać, że jesteśmy bardzo zadowoleni. Ostatecznie zdecydowaliśmy się pójść do studia.
myślę, że to było moje takie pierwsze doświadczenie. <laughs>
Macie już materiał na kolejną płytę? No to fajnie. E, no to co? Zadowoleni jest, jesteście chyba z tego, co robicie, nie?
Nie. Ja słuchałam, słuchały Fasolek, a wtedy Lady Pank albo Black Sabbath.
A czego uczysz?
Śpiewania. Mnie to bawi, cieszy.
W Ameryce Południowej, w Stanach Zjednoczonych, w Europie Zachodniej.
W Ciechocinku będziemy się widzieć.
Chyba masz rację.
Ale to jest właściwie tyle.
Fajnie. To dziękuję wam bardzo za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Fajnie, miło było. Życzę dalszych sukcesów.
Zapraszamy wszystkich na nasze koncerty.
Pamiętajcie nas polajkować i subskrybować. To są trudne słowa.
To najważniejsze.
Przychodźcie na koncerty, bo koncerty dają nam energię do tego, żeby dalej tworzyć.
Zapraszamy serdecznie.
I widzimy się pod sceną.
Tak jest.
Dzięki.
Cześć, tu zespół LIVEEVIL.
Chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować i zaprosić Was do oglądania
WzRocK T V.
niezależnego kanału rockowego. Tam będzie wywiad z nami i z innymi cudownymi artystami. Oglądajcie, lajkujcie, tak? Subskrybujcie i bądźcie z nimi. Zobaczcie, jakie świetne miejsce tutaj znaleźli. My się cieszymy z tego wywiadu, a wy możecie tyle ciekawych rzeczy zobaczyć i posłuchać. Dzięki. Jeżeli ktoś słuchał wnikliwie tego wywiadu, to na pewno będzie wiedział, co kocham najbardziej w życiu. Nawet napisałam o tym piosenkę. Jeżeli wam się uda usłyszeć, <laughs> to do wygrania jest nasza płyta. Tak. Nie pokazuj drugiej strony, bo tam jest odpowiedź. <laughs>